Witajcie ponownie na kanale Elektronika i Gadżety. Konsolka retro. Zobaczmy, co tam jest. Jest konsolka, słuchajcie, opakowanie, ona już jest od miesiąca, było grane, dużo grane. Jest jeszcze folia, tutaj jakaś była naklejka czy coś takiego. I no jest przybrudzona. Słuchajcie, konsolka w stosunku do mojej dłoni trzy cale ekran, są wersje dwa osiem cala, ale słuchajcie, jak je zamówicie, zamówicie trzy i przyjdzie dwa osiem, to się nie zdziwcie. Wejście do ładowania, słuchajcie, ten stary typ duże. Czemu takie? Nie wiem, że to dużo prądu nie pobiera, zwłaszcza że sobie zobaczymy tutaj bateryjka. Kojarzycie? Z Nokii, słuchajcie, B L pięć C. Eee, nie ma żadnych alternatywy paluszków, ale fajnie, bo mamy to ładowane. Grania to tam jest, no parę godzin będzie, słuchajcie. Eee, głośność. Eee, tutaj możemy sobie podpiąć jeszcze, nie wiem, czy tu jest wyjście słuchawkowe, czy tu jest tylko wyjście do telewizora. Eee, wyjście jest na cinch. Eee, włącz, wyłącz, tutaj taki suwaczek, przyciski nie są głośne, posłuchajcie. Nie, to nie jest jakieś mega głośne. Chodzą tak sobie, nie? Słuchajcie, recenzję tych konsolek to jak najbardziej możecie sobie zobaczyć filmów od groma. Uwaga jedna, będziecie mieć link, cena będzie tu. Link będzie, słuchajcie, w opisie, natomiast ta wersja nie ma Mario. Jeśli polujecie ze względu na Mario, no to nie tu. Szybko sobie włączymy, słuchajcie, żebyście wiedzieli, co mamy. Tu jest taka muzyczka, którą sobie wyciszymy. Ekranik spoko, nie? To jest kolor. Chińska i angielska wersja. Gierek jest, ło, może w drugą stronę. Czy one się powtarzają? Chyba tak. czterysta gier. czterysta w jednym. No tutaj już tak grafika nie jest piękna, ale sobie odpalmy coś. Czekajcie. Tak, żebyście mnie na pewno... Ja w większości nawet nie grałem, ale kontra. Weźmy sobie kontrę, żebyście mieli pod, po, popatrzcie się. Kurczę. czterdzieści różnych tych. Weźmy sobie tą podstawową, chyba klasyczną. Dwóch playerów. Jest jeszcze możliwość zamówienia sobie z padami. Chyba sobie podłączymy tu albo tu, nie wiem. Jest to droższa wersja. I tu już popatrzcie, grafika jest, no jest fajna, nie? Nie wiem, czy to widać. Popatrzcie sobie tak, czekajcie. Muszę zgasić to światełko. Będziecie lepiej widzieć. Popatrzcie. No grafika jest już taka jak, jak dawniej, nie? No i oczywiście dźwięk.
Dźwięk jest. E, także same gierki są identyczne, no jak, jak na konsolkach yy, i tam recenzję na pewno sobie obejrzycie. E, można mieć pady, yy, podłączyć sobie do telewizora plus podłączyć pady, nie wiem czy tu, czy tu jest jakieś rozszerzenie. W zestawie yy, w tym podstawowym jest możliwość podłączenia do telewizora i grania tutaj. Także z padami chyba lepiej. E, w wersji tego jest od groma na AliExpress. Czytajcie sobie komentarze, czy macie waszą ulubioną grę tam. My sobie to oczywiście rozkręcimy. Słuchajcie, no konsolka jest dla... E, tutaj mamy zegarek, ona nie była jeszcze rozkręcana, natomiast e, plomba z zegarkiem. E, natomiast to się, wiecie, od nacisku trzymamy tu, to od nacisku się już tam wlazło do środka, nie? No. Nie była jeszcze otwierana, ale sobie ją otworzymy, bateryjkę sobie wyciągniemy, słuchajcie. E, nie wiem, co jest w środku. Nie oglądałem też żadnych takich recenzji rozkręcania. My sobie zobaczymy, bo no ciekawy jestem, czy jest kleks, czy będą jakieś układy na wierzchu, czy tylko kleksa będziemy mieć i to wszystko, czy ewentualnie z takiej konsolki idzie coś odzyskać, na przykład ekran, bo jak widzieliście, ekran no nie jest zły do jakichś projektów, tylko pytanie, na jakim sterowniku to jest, czy coś idzie z tego wyciągnąć jeszcze. E, wypadają, wypadają. E, słuchajcie, no oczywiście gierka jest retro, więc to nie jest dla wszystkich, no. Powiem szczerze, młody pograł chwilę i, i się znudził, stwierdził, że się rozładowała i koniec, nie? E, natomiast ktoś chce wrócić chociaż na chwilę do retro gier, to jest to, myślę, spoko opcja. O, ta śrubka chyba albo ją rozkręciłem, albo nie trzymała. Dobra. Popatrzcie tu. Płytka masakryczna, nie? Goły laminat. Jest głośniczek, jest nasze złącze, jest nasz potencjometr. Nie ma żadnej już śrubki tutaj trzymającej całość. Także na całość się trzyma tylko na obudowie. Podnieśmy sobie to. Ok, wyświetlacz na szczęście. No i jest kleks. Jest piękny kleks. E, natomiast jest coś tu jeszcze. Jakiś taki modulik. Słuchajcie. Zaraz wezmę lupę, zobaczę. Wam to pokażę tak bliżej. O. Nie wiem, czy idzie coś, od, od, czy coś widzicie. Eee, są tu jakieś gąbeczki, są nasze złącza, wyłączniczek. Eee, czy my coś tu mamy? Mamy wyświetlacz podpisany w ten sposób. Coś będziemy mogli poszukać ewentualnie. On jest wpinany, wpinany jest tutaj na tym złączu. Nawet chyba krzywo siedzi, popatrzcie. <laughs> No ale dobra.
Spróbujemy. A dobra, zostawimy go. Działało, to jest ok. Yy, klawisze na gumeczkach są na gumeczkach. Jest jakiś kwarc, nasz kleks. Yy, to mnie ciekawi. No i tutaj więcej nic nie ma, no. Więcej nic nie ma. Gumeczki są jeszcze tu. Słuchajcie, tu coś mi wyleciało, jakaś jedna gumeczka. O, ok. Jest szybka plexi, ale to jest złożone wszystko z, z drugiej strony wklejane. Taki badziewny mały głośniczek. I tyle. Nic tu więcej nie ma. A ciekawy jestem, jak będzie wyglądać. Wepnijmy to. Odpalmy to. Eee, dobrze ja to zakładam, czy już zepsułem? Nie, dobrze, bo inaczej się nie da. O. No. Ładny, fajny wyświetlacz. Trzeba obczaić, co ten wyświetlacz, na jakim sterowniku, bo może da się odzyskać, jak wam się znudzi granie. Jeszcze raz wam pokażę, jak to jest. Może jakaś informacja. Wezmę lupkę i odczytam, co jest tutaj na tym. Ok, słuchajcie, to jest pamięć Samsunga, czyli wygląda na to, że tutaj są nasze gry. A jeśli tak, to zapewne da się je wyciągnąć i da się je wrzucić. Czyli jak nie mamy Mario, to może da, możemy je wrzucić. Myślę, że to jest kwestia czasu, tylko kiedy będą e, rozkminione te układy, żeby po prostu sobie na tą pamięć coś wrzucić. No jest to dobra opcja, nie? Myślę, że to jest fajna opcja, że faktycznie moglibyśmy się... Jeszcze popatrzcie, no tutaj, popatrzcie, wszystkie te piny mamy wyprowadzone. E, oczywiście, no, no musimy poczekać, aż ktoś to rozkminie, tą pamięć, ale to myślę, że to nie jest jakaś mega trudna rzecz. I po prostu sobie wyciągnąć, wrzucić i mieć jakieś swoje gry. Lub dorzucić gier, albo, albo ich dać mniej, no bo faktycznie nie wiem, czy tam się nie powtarzają. No i tyle, tu nic więcej nie ma, słuchajcie, no laminat jest taki, no mówię, to jest takiej słabej jakości ten laminat, nie? Jednostronny, to jest najlepsze. Laminat jest jednostronny, wszystko upchnęli tu. Powiecie mi, że Chińczyk nie jest dobry w tych, tych gadżetach. Słuchajcie, jeszcze płytka, e, nazwa płytki, żebyście sobie widzieli. No i tyle, no spróbujmy to teraz złożyć. Chociaż tutaj nie będzie żadnego problemu ze złożeniem, bo tu nie ma, wiecie, nawet nie było zatrzasków tutaj. Także to jest prosta e, konstrukcja, nie? Prosta konstrukcja, tylko że tutaj ma się nam zgodzić nasz przełączniczek.
Ważne, ważne, żeby tam się te gumki nie pospadały. O, jest ok. Tu wciśniemy sobie nasz głośniczek. Czy tu można jakieś przeróbki zrobić? No można, jeśli, bo nie, nie wiem, czy tutaj mamy słuchawkowe wyjście. Jeśli nie ma, to może faktycznie w nocy do grania, słuchajcie, byłoby ok. No i tyle. No i popatrzcie, to nam się składa. Żadna jakaś filozofia. Naprawdę. Zaraz zobaczymy, czy to będzie działać teraz. Nie ma zatrzasków. Tak to wszystko wchodzi. Skręćmy to szybciutko. Cena jest spoko, nie? Cena jest spoko. Widziałem na Choice nawet chyba tańsze jeszcze. Tylko chyba ta wersja dwa osiem cala. Ta trójka jest optymalna, moim zdaniem, do grania takiego. Żeby sobie pograć. No chyba że jesteście młodzi, to macie dobry wzrok, to możecie ewentualnie sobie to mniejszą wziąć. No i w zestawie mamy, słuchajcie, bateryjkę już. Nieśmiertelną. Dobra, skręcamy, jeszcze, jeszcze zostały dwie i, i zaraz zobaczymy, czy po złożeniu to będzie hulać, bo widzieliście, że ta tasiemka od yy, wyświetlacza to ona była taka, jest, coś tam lata. No jest to tak śmierżnie wykonane, nie? Chociaż ten sam odlew, słuchajcie, tego, no, jest równy, nie ma się co przyczepić. Bateryjka wchodzi tak po prostu. Zapinamy, power, działa. Czy dźwięk? Jest, dźwięk jest. No i coś tam można zagrać. Nie, nie we wszystko grałem, e, ale no jest tego sporo. Wybierzmy losowo coś. Pytanie o, graliście w to? Zrzucamy bomby jakieś. Czy coś. <laughs> No, zabawka. Dobra. I to chyba tyle. Taki gadżecik elektroniczny. Dajcie znać, czy macie, czy coś zrobiliście z wyświetlaczem, czy po prostu sobie gracie. Dzięki za obejrzenie do końca i do zobaczenia. A nie do zobaczenia. Słuchajcie, mam jeszcze coś. A nie, dobra, to zrobię taki inny, krótki filmik. Mam jeszcze coś, ale, ale taką odpowiedź na komentarz. Dziękuję na dzisiaj. Miłego dnia i do usłyszenia.